Jesteśmy na Brochowie w zabytkowym kwartale Polna, Chińska, 3 Maja, Koreańska. Planujemy na tym obszarze przeprowadzić dużą rewitalizację, która obejmie i budynki gminne, i tereny wokół budynków. Zaproponujemy mieszkańcom dużo więcej funkcji, funkcję rekreacyjną, funkcję sportową. Będzie oświetlenie, będą nowe drogi wewnętrzne, będzie monitoring, będzie dużo zieleni.
Cieszę się, że ten program Powroty Kamienic obejmuje też inne osiedla. Stoimy przed kamienicą, która jest przeznaczona do remontu. Będzie ich 18, ale też place zabaw, boiska. Są to zgłoszenia przede wszystkim Rady Osiedla Brochów.
Mieszkam tutaj od 36 lat i cieszę się bardzo, że w końcu miasto wzięło się za moje osiedle, za rewitalizację kamienic, za podwórka i za drogi tutaj dojazdowe.
Planujemy w tym roku zlecić dokumentację projektową. Roboty budowlane planujemy w latach 28-29.